Chciałbym, żebyście powoli zrozumieli razem ze mną, jak ważne jest jedzenie w kulturze tajskiej, a przynajmniej dla mojej rodziny. Mamy 20 minut, generalnie jesteśmy... Śpieszymy się i jesteśmy trochę spóźnieni. Się zastanawiam, dlaczego się zatrzymujemy. Dziewczyny powiedziały, bo tutaj podobno są najlepsze nudle. Generalnie wszędzie, gdzie się zatrzymujemy, są najlepsze nudle. I będziemy jedli. Domek jest mega klimatowy. Ja tylko zapytałem, czy nie śpieszymy się, bo mamy pojechać na lotnisko odebrać Freda. To powiedziały, że tak, się śpieszymy, ale trzeba zjeść najpierw. I że mamy 20 minut. <laughs> Tak bardzo ważne jest jedzenie.
So many times you worry about your everyday. You lose your time for your worries, but you forget about your way. So don't give it up, pulling yourself together and fight for your everyday. So don't give it up.
O, tak wygląda właśnie północny styl. I tutaj mają na tyle tej restauracji galerię sztuki. Zobaczcie tą sztukę. Zobaczcie. Jaki plakat. Nawet tutaj wdarł się covidowy plakat. O kurczę, patrzcie na to, jaki rower dla dziecka. Ale klimat. O, zobaczcie, jak się okna otwierają. Can you close it for a moment? O, ej, zamknięte. Pięknie. Okay. So what is that? Is a house or
I don't know. Before it is used for to store rice.
before? Okay.
Yeah, to put the rice up here.
So it need to be like... Okay, okay.
Yeah.
So now I know. Thank you very much. No i tak jak słyszeliście, to pomieszczenie służyło do przechowywania ryżu. Wydaje mi się, że dlatego tak wysoko jest. Zobaczcie, w porównaniu do na dachu innego budynku. I dlatego możemy te okna tak przesuwać i zamykać, żeby ryż nie gnił. Czyli żeby było bardzo przewiewne. Ponieważ wiadomo, wilgoć, jedzonko, no jakoś nie bardzo razem współgra. Fajnie, fajnie. No to pan mi wytłumaczył, bo poszedłem sam na żywioł. Nawet nie wiedziałem, co oglądam.
Ale... No i to wszystko w restauracji. Jeszcze tam galeria sztuki, więc zejdziemy na chwilkę. Ja wam pokażę, bo te obrazy naprawdę fajnie wyglądają, ale jednak zdejmę buty, żeby nie było. I zobaczcie, później możecie sobie zwolnić i te obrazy pooglądać. A ja tak szybko przejdę. Ten mi się bardzo podoba. W ogóle niedługo będzie można na moim fanpage'u, który dopiero założę, kupić sztukę i obrazy z Tajlandii. Będzie można też zamówić obrazy. Czyli jeżeli będziemy mieli jakieś życzenie, co byście chcieli na tym obrazie, to po prostu napiszcie do mnie. Ja wam wycenię i będą robione, ponieważ jak widzicie, Tajowie mają wspaniałą rękę do sztuki i w ogóle są utalentowani artystycznie. Takie jest moje zdanie. No przepiękne są te obrazy. Tutaj może troszkę nie mój styl, ale to już bardzo. Okej. Sawasdee krap. Okej. Ale piękne. Okej. Sawasdee krap. Thank you. Hello. It's for vlog. <laughs> My favorite? Ale syto na tym stole. Tutaj mamy sai ua i to jest Northern Spicy Sausage, no, czyli taka kiełbasa z przyprawami. Bardzo pyszna. I jeszcze, słuchajcie, jak będziecie tutaj, to koniecznie musicie spróbować tego sosiku z prażonym, to jest chyba skóra świni. Takie chipsy ichnie. Mega dobre z tym sosikiem. Tak, Alex się zgadza. <laughs> No. No i dalej patyczkami jemy. Tak. Tak. Jeszcze nie wychodzi, ale już próbuję dwoma patyczkami. Nie. Okej. Jesteśmy w kolejnej restauracji. Wielka niespodzianka. Ta restauracja ma troszkę inną atrakcję. Jak już zauważyliście, każda restauracja ma jakąś atrakcję. O, zobaczcie, gdzie musimy iść.
Ale ta restauracja ma zajebistą atrakcję, jak dla mnie. Roller coaster. Zaraz zobaczycie. Będziemy zjeżdżać z góry na dół. Mam nadzieję, że puszczą nas z Aleksem razem. I dziewczyny nas nagrają. Albo zrobię to z ręki. Zobaczymy. Mam nadzieję, że pozwolą, bo Aleks lubi takie jazdy jak tata. Okej. Okay. Kurczę, powiem wam, stromo tu. A na końcu musimy przejść przez taki most. Dobra. Patrzcie, na linię zjeżdża. Z tego chyba też skorzystamy. A co? Może nam pozwolą? O, i tu roller coaster, ktoś już zjeżdża. O, i tam ciąg dalszy. Ale masakra. Kurczę. A, zobaczcie. Niezła przeprawa. Niezła przeprawa, żeby dostać się do restauracji. Na sam koniec wchodzimy na drzewo schodami. O, i tutaj też mają kemping z namiotami. Alex, nie bój się, nie bój się. Nie bój się. Baby, Alex scare. He starts to scream. Okej. Lindy mama się tak boi, że zaczęła płakać, dlatego Alex się wystraszył. Ale no nie ma tu tragedii generalnie <laughs> z wysokością. Chyba że ktoś ma lęk. Zobaczcie. I to jest kawałek tej zjeżdżalni. No niezłą atrakcję sobie wymyślili w restauracji. Idziemy dalej. Tak, widzę dziecko, więc można z dzieckiem jechać. I ma się tam hamulec ręczny, więc po prostu będziemy jechać troszkę wolniej. Będziemy jechać troszkę wolniej z Aleksem. Chyba to jest coś takiego jak u nas w Karpaczu, tylko troszkę większe. No i widoki trochę ładniejsze niż na kolorowej. Dobra, i tutaj jest Jungle de Cafe, tak się nazywa ta restauracja.
Sprawdzają nam temperaturę, żeby nie było. Maseczkę można, jeżeli się nie ma maski, można kupić za 30 baht, za 4 zł maskę. Przeszliśmy. Okej. Zobaczcie. Bardzo ładnie to wygląda. Później podlinkuję wam nazwy i te miejsca wszystkich restauracji, które będę pokazywał. Zobaczcie w ogóle, jaki klimat tutaj. Można sobie posiedzieć nad wodospadem, takim malutkim, który jest właśnie tam. Idziemy zobaczyć. O. Zobaczcie, tu jest nazwa. Okej, więc wiemy, gdzie jesteśmy. No i to jest klimat. Wodospad. I tutaj na dole będziemy sobie siedzieć. Tak, Aleks się bardzo cieszy, nie Aleks? Ale co? Ale... Hej! Ale klimat, co? To jednak Aleks nie pojedzie, bo powiedziano mi, że może jechać, ale musi być sam przypięty pasami. A to raczej nie przejdzie. 23, it's my number. Push and you go. To co, chyba jedziemy. Dodajemy gazu. Ciekawe, czy można jechać na maksa. Okej. Na zakrętach mamy hamować. Dobra. I tu już maks. Uuu! Wow! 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 O! Wow! Zobaczcie, jaka tu jest droga. Dobra, lecimy na maksa. Uuu! Ale sztos! Okej, trochę przyhamujemy. Uuu! Fuck. Okej. Okej. O kurwa! O stary. Polecam, polecam. Lecimy maksymalnie. Uuu!
O! Tu już mnie samo wyhamowało. A nie, to ja. A widzicie, siatka jest tak od czasu do czasu. Tu na pełnej się bałem pojechać, bo tam już się bardzo dobrze rozpędziłem. No i może uda mi się zjechać na linię. Ale to już pewnie bez kamery. O! Przyspieszyliśmy. To już pewnie bez kamery. Zobaczcie, wchodzimy na drzewo i jedziemy. Oglądajcie This is Thailand, będziemy dużo takich akcji nagrywać. Haha! Zobaczcie, a tak ten sprzęt zjazdowy wyglądał kiedyś. Masakra. Nie jest to chyba zbyt bezpieczne, ale wygląda <laughs> zacnie. Możemy tutaj spać normalnie, jest tak przyjemnie. Zobaczcie, Alex już śpi. Tata tak samo. Słychać wodospad za plecami, wieje przyjemna bryza. To jest to. Zobaczcie, to jest miejscówka totalnie dla mnie. Ja uwielbiam ręcznie robione naszyjniki. A tu jest tego wow. Ale chyba nie w moim stylu. A, tam są kamienie na koniec, dobra. To możemy przejść. Bransoletki. O, Moonstone, taki jak ja mam na ręce. Tylko w różowym. Ja mam tutaj w niebieskim. O. I kamienie. Ale trochę duże. Jak dla mnie. Zaraz pooglądamy. Ale piękna sprawa. Słuchajcie, zrobiliśmy zakupy. Przepięknie to wygląda. Zobaczcie. Dwie bransoletki. Jedna tutaj dla Lindy, druga dla mnie. Mega fajny sklep. 20 zł za sztukę. Chyba jesteśmy na miejscu.
Fred idzie zobaczyć swoją papugę, kakadu. It's still here? Mówi, że zastanawia się, czy go pamięta. A podobno kakadu pamiętają cię przez całe życie. Oh, but I see. Ah, yes!
Yeah, my bird, come, come, come to me, come, come,
Oh. I think she remember you because she come to you.
come. I don't know.
Chyba pamięta Freda, bo idzie do niego na dół.
Come.
A tam z tyłu jest małpka.
Oh,
Oh.
monkey.
Yeah, I saw the monkey.
Yeah, come, come, my friend.
Well, I'm...
Come. Yeah, come on. Yeah. Oh, yes.
She is free to go.
Yeah, come, come, come.
You know how old she is or no?
No idea.
No idea.
I don't know him or her already a long time.
Oh.
Come.
You don't scare? She will bite you?
No, don't bite me. Oh.
Oh, so sweet. So cute.
You see?
Yeah.
Unbelievable, huh?
Yeah.
Remember.
Ja pierdzielę, ale się przestraszyłem. Patrzcie na to. <laughs> Myślałem, że to prawdziwy krokodyl. Dobra, idziemy się przejść po okolicy. Jest restauracja. I tak jak wam mówiłem, chyba na wcześniejszym vlogu, albo jeszcze na tym, że już nie wystarczy, żebyś zrobił restaurację z dobrym jedzeniem i z dobrymi napojami. Restauracja musi robić na tobie wielkie wow. No i nie powiecie, że to nie robi wielkiego wow. No jest masakra. Idziemy się przejść. Kurczę, zwierzętka. Tam była kakadu, która pamiętała jeszcze Freda, zlazła do niego i dała się pogłaskać. A tutaj mamy gołębnik. Ja nie jestem wielkim fanem gołębników, dobra, więc idziemy. Myślałem, że to coś innego, ale generalnie tam u góry na drzewie jest stolik, w którym można usiąść i zjeść oczywiście. To, co mi się podoba, siatki do leżenia w takich nadwodnych miejscach. Coś takiego musimy zamontować u siebie na Nakhon Si Thammarat. No przepiękny ogród, no co tu dużo mówić. Jesteśmy na szczycie góry, świeże powietrze, z 18 stopni jest. Fred mówił mi, że miał tutaj kupić ziemię.
Ale nie zrozumiałem, dlaczego nie kupił. Coś tam było złego, nie wiem, czy umowy, czy coś. Dobra, idziemy dalej. O kurde, to wszystko się gibie. Całe ruszające się pomost. Mega fajnie. Tam fajna jest huśtawka nad wodą. Zrobimy później jakieś zdjęcia Lindzie i pełno bananowców. No ja jestem zauroczony tym miejscem. To wszystko jest w okolicy Chiang Mai. Później jak będziecie chcieli, to wam powrzucam jakieś linki z nazwami tych miejsc. Dobra, trzymajcie się. A ja idę się cieszyć dalej Tajlandią. Ja pierdzielę. Zobaczcie, no i tam u góry z tyłu sobie jemy. Już dziewczyny siedzą z młodym. O, jeszcze jakieś huśtaweczki. Patrzcie, już się pożegnałem, a tu jeszcze coś. A, tak. Można sobie usiąść na huśtawce i pomoczyć nogi. O. Niby taka pierdoła, ale na pewno relaksuje i cieszy. Dobra. I ta ryba. Ale piękna sprawa. Raj, dosłowny raj. Zjedliśmy, idziemy się pobujać. No tutaj dużo, dużo mówione nie będzie, no bo co tutaj mówić, no po prostu piękne miejsce. Więc tyle co mogę wam pokazać tą restaurację, która jest przeogromnym rajem na ziemi. Zobaczcie to. Można też tam wejść do góry i sobie usiąść. Generalnie wszędzie możesz sobie zamówić jedzenie. O. No idziemy sobie usiąść i pobujać się z Oleksem, o, na tym czymś. Dookoła ryby. Stąd też rybkę mieliśmy przed chwilą na stole. Pięknie. O, siadamy. I zobaczcie ten widok z przodu. Ła.
Chciałbym, żebyście powoli zrozumieli razem ze mną, jak ważne jest jedzenie w kulturze tajskiej, a przynajmniej dla mojej rodziny. Like this.
เนื้อ
Gdy zupa jest za mało ostra, masakra. Trochę sobie ciocia posypała.
จ้าจ้า
Yummy, yummy.
อืม
Zobaczcie, co tutaj ciocia kuzynka nam dowiozła. Taka niespodzianka.
อาใส่บุกมาให้ด้วย
A moja ulubiona zielona herbata.
เป็นมุกแต่ว่า คุณ ดาไปไหนคะ
Z kuleczkami. Wcześniej mówiłem z bąbelkami, to się dziwnie mówili, bo bubble tea z kuleczkami.
น้ำเปล่าไม่เย็นอ่ะ
Oh, the purple one. What is the taste, the purple one?
ม่วงเขาเรียกอะไร
Yeah, purple.
เหมือนเรากินเมื่อคืน
Purple potato, sweet potato. Okay. Baby, what is the name of sweet potato in Poland? We have the big one. Batat. No, to oni tutaj mają takie małe fioletowe bataty. No właśnie ta herbata ma taki smak.
อาใส่บุก ชิมบุกดู
Dziwna.